Hej, hej, witam się z wami dzisiaj z samochodu. Jadę dzisiaj z moim mężem zobaczyć na mieszkanie, bo nie wiem, czy wam wspominałam, ale kupiliśmy mieszkanie tak naprawdę dla naszej córki, więc za niedługo się wyprowadza. <laughs> Nie żartuję. I przez 18 lat na pewno z nami pomieszka, także spokojna głowa. I jadę zobaczyć, jak tam postępy, także może wam coś nagram, bo w sumie, nie wiem, z tydzień, dwa mnie tam nie było, bo nie byłam potrzebna. A dzisiaj ktoś musi posprzątać, więc mąż zaproponował, że może mnie zabrać. Także zaraz wam pokażę, jak to się tam wszystko prezentuje na chwilę obecną. I tak tylko. Co? Grzewam. Już kończę. Okej, jesteśmy. Tutaj przedpokój. I już widzę, że dużo się pozmieniało od ostatniego czasu, jak tu byłam. Bo nie było tutaj ściany na przykład. Także już mamy kuchnię oddzieloną od sypialni. Ściany już też powoli zaczynają wyglądać. Na początku tutaj było po 3 warstwy tapety na jednej ścianie. Trzeba było wszystko zrywać. Masakra. Idziemy dalej. Tutaj będzie kuchnia. Mała, mała. Ale zyskaliśmy chociaż osobny pokój. I salon jest duży. Już też piękne białe ściany z gładzią.
Salon z jadalnią.
Tak, dokładnie. Salon z jadalnią, tak jak mi tam mąż podpowiada. Super. Już nie ma takiego efektu, że się chce stąd uciekać. <laughs> Jak już są białe ściany, to już jest przyjemnie. I teraz tak. Te wszystkie brudne podłogi będę zaraz zamiatać. To jest moja misja na dzisiaj. Także <laughs> idę się przebrać i będę tutaj szorować z moją przyjaciółką. Auć. A nic nie zepsułam. Okej, jak widzieliście, sypialnia już ogarnięta. Teraz jestem w przyszłym salonie. Tutaj stoją już drzwi. Są akurat do łazienki, bo mają na dole dziurki, ale za nimi są drugie takie same do sypialni, bo do salonu i do kuchni nie będzie drzwi. Mamy już też zamówione drzwi wejściowe, które będą w takim grafitowym kolorze, ale czekamy, aż przyjdą do nich ościeżnice i dopiero je wtedy odbierzemy i zamontujemy. Bo teraz są takie, zaraz wam pokażę drzwi. Drzwi oldschoolowe.
<laughs> Mieliście takie drzwi w dzieciństwie? <laughs> I tutaj jest łazienka, która póki co jest jeszcze nieruszona. Mamy takie jedno zamykane pomieszczenie, w które można się spokojnie przebrać. Okej, ja już swoje ogarnęłam. Teraz czekam, aż mój mąż skończy. I korzystając z okazji, że skończyłam pierwsza, w sumie dziwne, nie? Bo miałam aż pozamiatać, skoczę sobie pod blok do sklepu, bo muszę kupić mascarpone i masło, ponieważ chcę dzisiaj zrobić tartę. Nie wiem, czy już trafiliście na Instagram Oli Tatki. Jeśli nie, to serdecznie Wam polecam. Robi dziewczyna takie rzeczy do jedzenia, że bycie przy niej na diecie to naprawdę coś graniczącego z cudem. Także pokażę Wam dzisiaj, jaką pyszną tartę ostatnio wrzuciła. No i oczywiście musiałam ją już zrobić. Dzisiaj będę ją robiła już drugi raz. O, pod blokiem mamy Lewiatan, więc zaraz pędzę. Jest jeszcze apteka i chyba fryzjer. Więc tak, my już wróciliśmy do domu, ale najpierw ogarnęliśmy sobie Elizę do spania. Wykąpaliśmy ją, nakarmiliśmy i zasnęła, nie wiem, w 4 minuty. Jest 19:20, a Eliza śpi. Bo generalnie chodziła zawsze spać o 7, ale wiecie, w tym letnim trybie trochę się przestawiła, chodziła spać tak o 20. Ale dzisiaj najwidoczniej bardzo zmęczyła ją zabawa z dziadkami. No i stwierdziła, że pójdzie spać szybciej. Ale spoko, ja się zabieram zaraz za tartę, więc zaraz Wam to wszystko zrelacjonuję. I dzisiejszy wieczór zapowiada się ciekawie, bo dzisiaj wyszedł trzeci sezon Domu z papieru. Także dzisiejszy wieczór sponsoruje Netflix. Więc tak, robię tartę. Zaraz Wam pokażę, jak tą tartę zrobić. I zasiadam się przed telewizor z moim mężem. Wiecie, taki wieczór we dwoje. Ale muszę zrobić tartę, żebyśmy mieli co sobie zjeść.